Pierwsza minuta po śmierci decyduje o wszystkim. Święta Faustyna Kowalska, polska mistyczka i apostołka Bożego Miłosierdzia, miała wizje, w których Jezus pokazał jej, co dzieje się z duszą tuż po opuszczeniu ciała. To nie były symboliczne obrazy. Dla niej były to żywe doświadczenia, przekazane po to, by przygotować nas na chwilę, która czeka każdego człowieka. W tym filmie opowiem Ci dokładnie, jak wygląda pierwsze 60 sekund po śmierci według zapisków świętej Faustyny. Usłyszysz o spotkaniu z Jezusem, o sądzie szczegółowym i o tym, dlaczego jedni idą prosto do światła, a inni w ciemność. Na końcu pokażę też, jak możesz przygotować swoją duszę, aby ta chwila była momentem pokoju i radości, a nie strachu. Jeśli takie treści są dla Ciebie ważne, zasubskrybuj kanał Głos Wiary i zostaw łapkę w górę. Zostań ze mną do końca. To, co usłyszysz, może zmienić spojrzenie na całe Twoje życie.
Święta Faustyna w swoim dzienniczku opisała moment, w którym Jezus pozwolił jej zobaczyć, co dzieje się z człowiekiem zaraz po śmierci. W chwili, kiedy ciało przestaje oddychać, dusza natychmiast opuszcza ziemski wymiar. Staje w obecności Boga, który jest światłem, prawdą i miłością. W tym spotkaniu nie można nic ukryć ani udawać. Dusza widzi całe swoje życie jak na otwartej księdze. Wszystkie myśli, słowa, czyny i zaniedbania ukazują się w pełnym świetle, takim, w którym liczy się wyłącznie prawda. Faustyna pisała, że to światło nie jest jednak obojętne. Ono przenika miłością, ale też sprawiedliwością. W ciągu pierwszych chwil po śmierci trwa tak zwany sąd szczegółowy. To moment, kiedy dusza rozumie, w jakim stanie jest naprawdę. Czy jest w łasce uświęcającej, czy odwróciła się od Boga. Nie ma już możliwości zmiany decyzji. Jeżeli dusza kochała Boga i była z Nim pojednana, ogarnia ją ogromny pokój i radość. Wtedy kieruje się ku światłu, które Faustyna rozumiała jako wejście w chwałę nieba lub, jeśli potrzebne jest oczyszczenie, do czyśćca. Ale jeżeli dusza odrzucała Boga, świadomie trwając w grzechu ciężkim i bez żalu, wtedy światło Bożej obecności staje się nie do zniesienia. Dusza sama odchodzi w ciemność, którą Faustyna widziała jako przepaść oddzielenia od miłości Boga. Ten wybór dokonuje się w mgnieniu oka i nie ma odwołania. Dlatego te pierwsze sekundy po śmierci decydują o wieczności.
Święta Faustyna pisała w dzienniczku, że zaraz po śmierci każda dusza staje twarzą w twarz z Bogiem. Nie ma wtedy żadnego pośrednika, żadnego czasu na negocjacje, żadnych wymówek. To moment całkowitej prawdy. Opisywała, że Bóg w tej chwili objawia się jako nieskończona miłość i nieskończona sprawiedliwość jednocześnie.
To tak jakby całe życie człowieka, każde słowo, czyn, myśl i intencja stanęły w jednej chwili przed oczami. Nie da się wtedy usprawiedliwić czy ukryć nawet najmniejszego grzechu. To doświadczenie jest dla czystej duszy źródłem niewyobrażalnej radości. Światło Bożej obecności przenika wtedy pokojem, miłością i poczuciem, że dotarło się do domu, w którym było się od zawsze oczekiwanym. Ale dla duszy w stanie grzechu ciężkiego to samo światło staje się bólem. Nie dlatego, że Bóg ją odrzuca, ale dlatego, że sama nie chce tego światła. Nie potrafi go znieść, bo całe życie uciekała od prawdy i miłości. Święta Faustyna pisała, że wtedy dusza sama wybiera odejście od Boga. To jest największa tragedia, odrzucenie miłości, która w tej chwili jest na wyciągnięcie ręki. W sądzie szczegółowym nie ma rozmowy o teoriach, religiach czy poglądach. Jest tylko prawda o tym, czy w swoim życiu odpowiedziałeś na Bożą miłość, czy ją odrzuciłeś. I ta prawda jest jasna w jednej chwili, w tej pierwszej minucie po śmierci. To jest moment, kiedy wieczność staje się faktem. Jeśli dusza jest zjednoczona z Bogiem, idzie do nieba lub na oczyszczenie. Jeśli jest w buncie i grzechu, sama schodzi w ciemność.
Święta Faustyna w swoich wizjach była prowadzona przez Jezusa w różne miejsca, gdzie dusze przebywają po śmierci. Wszystko po to, by opisać ludziom, co dzieje się po tym pierwszym spotkaniu z Bogiem, po sądzie szczegółowym. Jeżeli dusza przyjęła Bożą miłość i była w stanie łaski uświęcającej, ale miała jeszcze rzeczy do oczyszczenia, trafia do czyśćca. Faustyna pisała, że czyściec to nie jest miejsce rozpaczy. To jest czas oczyszczenia, w którym dusza tęskni za Bogiem tak bardzo, że to pragnienie staje się jej największym bólem. Dusze w czyśćcu są pewne swojego zbawienia, ale pragną w pełni zobaczyć Boga twarzą w twarz. Potrzebują modlitw, ofiar i mszy świętych, bo same już nie mogą sobie pomóc. Jeżeli dusza była czysta i zjednoczona z Bogiem, idzie prosto do nieba. Faustyna opisywała niebo jako niewyobrażalną radość, harmonię i miłość, której na ziemi nie da się porównać do niczego. To jest pełne zjednoczenie z Bogiem, gdzie nie ma już bólu, smutku ani lęku. Dusza w niebie czuje się całkowicie spełniona i kochana. Ale jest też trzecia droga. Jeżeli dusza świadomie odrzucała Boga, trwając w grzechu ciężkim, bez skruchy i bez pragnienia przebaczenia, nie może znieść Jego obecności. Faustyna pisała o piekle jako o stanie wiecznego oddzielenia od Boga. W piekle nie ma miłości, jest tylko rozpacz, nienawiść i świadomość utraconej szansy, która już nigdy nie wróci. To nie Bóg odrzuca duszę, ale ona sama wybiera życie bez Niego i ten wybór staje się wieczny.
Faustyna widziała w swoich wizjach, że moment śmierci jest ostatecznym potwierdzeniem tego, jak żyliśmy na ziemi. Po śmierci nie ma już czasu na decyzję. Dlatego Jezus przez świętą Faustynę wzywa do nawrócenia teraz, bo kiedy nadejdzie ta minuta, wszystko będzie jasne i nieodwołalne.
Święta Faustyna nie tylko opisywała, co dzieje się z duszą po śmierci, ale też zostawiła bardzo konkretne wskazówki, jak żyć, żeby ten moment był spotkaniem z miłością, a nie wejściem w ciemność. Pierwsza rada – żyj w łasce uświęcającej, to znaczy regularna spowiedź i unikanie grzechu ciężkiego. Faustyna pisała jasno: nie odkładaj nawrócenia na później, bo nie wiesz, kiedy przyjdzie ostatnia chwila. Każdy dzień bez łaski jest ryzykiem, którego nie warto podejmować. Druga rada – ufaj Bożemu miłosierdziu. Jezus powiedział jej: im większy grzesznik, tym ma większe prawo do mojego miłosierdzia. Nigdy nie jest za późno, żeby wrócić, dopóki żyjemy. Nawet jeśli nosisz ciężar grzechów, nie wierz w kłamstwo, że Bóg cię nie chce. Trzecia rada – módl się koronką do miłosierdzia Bożego. Faustyna usłyszała od Jezusa obietnicę, że kto modli się tą modlitwą przy konającym, wyprasa dla niego łaskę pojednania z Bogiem, nawet jeśli wcześniej był bardzo daleko. To modlitwa, która ratuje nie tylko nas, ale i innych w tej ostatniej chwili życia. Czwarta rada – czyń dobro i przebaczaj. Faustyna pisała, że miłość jest tym, co liczy się najbardziej w chwili sądu. Każdy gest miłości i każdy akt przebaczenia zostaje w wieczności. Piąta rada – żyj tak, jakbyś miał umrzeć dziś. Nie chodzi o lęk, ale o świadomość, że każdy dzień jest darem. Taki sposób życia pomaga podejmować decyzje, które przybliżają do Boga, a nie oddalają. Święta Faustyna wiedziała, że jesteśmy słabi, ale nie o perfekcję tu chodzi. Chodzi o to, żeby zawsze wracać, prosić o przebaczenie i ufać Jezusowi. Bo kiedy nadejdzie ta minuta po śmierci, liczyć się będzie tylko jedno. Czy twoje serce jest z Bogiem?
Pierwsze 60 sekund po śmierci to nie jest mit, straszak ani teologiczna teoria. To rzeczywistość, którą widziała święta Faustyna. Dusza natychmiast staje w obecności Boga. W jednej chwili poznaje prawdę o swoim życiu. To, czy kochałeś Boga i byłeś z Nim pojednany, decyduje, w którą stronę pójdziesz. Ku światłu nieba, przez oczyszczający ogień czyśćca, albo w ciemność, gdzie Jego obecności nie ma. Faustyna powtarzała, teraz jest czas miłosierdzia, potem przyjdzie czas sprawiedliwości. Dlatego Jezus przez jej słowa woła do każdego z nas. Nie odkładaj nawrócenia, wróć dziś. Nawet jeśli masz na sumieniu ciężar wielu lat, Jego miłość jest większa.
To właśnie po to dał światu koronkę do miłosierdzia Bożego i święto miłosierdzia, by nikogo nie stracić. Twój pierwszy krok? Umów spowiedź. Jeszcze dziś zmów choć jedną koronkę za siebie lub za kogoś bliskiego i powiedz prosto z serca: Jezu, ufam Tobie. Bo kiedy nadejdzie Twoja minuta po śmierci, liczyć się będzie tylko to, czy Twoje serce znało i kochało swojego Stwórcę. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Jeśli ten film pomógł Ci inaczej spojrzeć na życie i wieczność, zasubskrybuj kanał Głos Wiary i zostaw łapkę w górę, aby ta treść docierała do kolejnych osób. Podziel się w komentarzu tym, za co chcesz dziś podziękować Bogu, bo każda wdzięczność przybliża nas do Niego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.